Perfumy, które pachną jak fekalia kozy. Jak niemyty wąż. <clears throat> Jeden z widzów namiętnie prosił, bym sprawdził te perfumy, bo ponoć obora to przy nich piękny odświeżacz powietrza.
Hey yo, what the fuck?
Lattafa Oudain. Ej, nie jest źle. Co on mnie tak nastraszył? Daje może takim trochę syntetycznym, animalistycznym udem, który może i leżał w oborze, ale całość jest przykryta taką przyjemną, ciekawą słodyczą. Specyficzne, typowo orientalne perfumy. Ale nie sztyni to tak, jakbym się spodziewał.
Do you smell it?
Widzę porównania do Gucci Guilty Absolute. Jakbym szukał na siłę, to pachnie to trochę jak skóra wymieszana ze smarem, z delikatną słodyczą. Ten zapach ma w sobie dwie strony. Jedna nieprzyjemna, odrzucająca, dziwna, lekko śmierdząca. Jakby plastik tu trochę czuję. A z drugiej taka słodka, przyjemna, waniliowo-fasolko-tonkowa. Ale na pewno nie pachnie on tak, na jak byłem nastawiony, że pachnie. No na pewno nie jest to zapach do polecenia dla mas. Raczej dla osób, które lubią orientalne, syntetyczne dziwaki. Kardamon, mięta, bergamotka, nuty drzewne, nuty przyprawowe, kmin, cynamon, lawenda, kwiat pomarańczy, fasolka tonka, wanilia, drzewo sandałowe, cedr, ambra.